Sponsorem kanału jest XTB, polska platforma inwestycyjna o zasięgu globalnym.
Sejfy.pl. Jesteśmy bezpieczni.
Dwa. Natalia Bryś, MMA.pl. Jesteśmy już po twoim pierwszym panelu. Jak się czujesz, jak wrażenia?
Czuję się dobrze, bo mogłem robić to, co lubię, czyli robiłem deskę, nie uczestniczyłem w żadnych dymach, w żadnej awanturze, nie dostałem puszką, która leciała w moją stronę, więc jest okej.
Jednak była pewna kolizja, ponieważ Sequento przerwał ci twoją deskę. Jak ty się wtedy poczułeś?
No, pomyślałem, że całe szczęście, bo nie chcę się za bardzo męczyć przed walką, która już w sobotę, więc miałem dobrą wymówkę, żeby przerwać.
Obserwując, wydawałeś się taki najbardziej opanowany. Jak ty się wcześniej przygotowywałeś na tą konferencję?
Myślę, że po prostu jestem obeznany z tym środowiskiem, bo bijąc rekordy mam dużo do czynienia z telewizją, z różnymi wywiadami, więc to nie jest dla mnie nowa rzecz. A poza tym też jestem, myślę, że pewny siebie, dlatego że ja tutaj nikogo nie udaję. Ja nie robię żadnych sztucznych dymów, sztucznych afer. Ja po prostu robię swoje, no robię deskę, którą robię na co dzień, to co tu się bać.
Między tobą a przeciwnikiem nie wyczułam żadnej złej krwi. Jak ty jesteś do niego nastawiony?
Pozytywnie, przychodząc do gal freakowych, zaznaczyłem, że mnie interesują tylko walki z szacunkiem do rywala, walki sportowe. No i Kamil jest jak najbardziej sportowym rywalem, jest bardzo dobry, więc cieszę się, że z nim walczę, a nie z kimś innym.
Czyli można powiedzieć, że obserwowałeś jego poczynania w przeszłości, jeżeli chodzi o walki.
Tak, jak on walczył z Wiewiórem, to ja pamiętam, że oglądałem te walki na żywo i wtedy nawet nie myślałem, że z nim stanę w oktagonie, a już za 3 dni będziemy się bić, więc super zaskoczenie.
A zastanawia mnie bardzo, czy to było twoje marzenie, żeby właśnie tutaj się znaleźć, przed tyloma tysiącami osób być oglądanym?
Marzenie nie, ale był to jeden z moich celów, ponieważ wiedziałem, że przychodząc tutaj mogę pokazać się publiczności, która mnie wcześniej nie znała. Mogę poszerzyć swoje grono odbiorców. No i co za tym idzie, wiadomo, mieć lepszych sponsorów na swoje rekordy i o to tu głównie chodzi.
Walki jedno, ale to się bardzo łączy z dużą oglądalnością. A jak ty się tutaj odnajdujesz w tym świecie influencerów, można powiedzieć?
Dobrze, bardzo dobrze się czuję.
Czyli nie przestraszyły cię te dymy, afery? Bo wydajesz się spokojny, dlatego się bardzo o to zastanawiam.
No nie, tak jak wspominałem, dlatego że ja robię swoje. Ja na szczęście nie muszę tego robić, mam inną rolę. Z włodarzami jestem tak dogadany, że ja mam dawać próbkę swoich umiejętności na każdej konferencji, a nie robić sztuczne dymy.
Bardzo ciekawym tematem jest rekord Guinnessa. Skąd ogólnie jest pomysł na to?
Rekord Guinnessa. Pomysł wziął się z tego, że wcześniej byłem zawodnikiem biegu z przeszkodami. Byłem trzykrotnym wicemistrzem świata, ale kiedy przyszła pandemia w 2020 roku, to nagle mi wszystkie zawody zamknęli na całym świecie. Były odwoływane, więc nie miałem gdzie startować i postanowiłem zrobić coś, co będzie niezależne od sytuacji na świecie, co nikt mi tego nie zamknie. Więc wymyśliłem, że pobiję 12 rekordów w 12 miesięcy.
No i to poszło, ruszyło z kopyta i tak się zaczęło.
Mhm. Deska. Według mnie jest to bardzo, bardzo ciężka pozycja. Tak samo na przykład jak pamiętam na WF-ie kiedyś robiliśmy, to dziewczyny niektóre minuty nie umiały wytrzymać. A jaki jest twój sposób właśnie na to?
Dla mnie też to jest ciężkie. Tak jakby po 2 minutach jest mi bardzo ciężko, ale zauważyłem, że po 22 jest tak samo bardzo ciężko jak było, więc to się na razie nie pogarsza. No i celuję tutaj w rekord Guinnessa właśnie, chcę pobić 9,5 godziny. Taki jest oficjalny rekord, ja bym chciał zrobić 10. No ale czy się uda, to nie wiadomo, bo tak jak wspominałeś, to jest naprawdę trudne i nie wiem, co po takim czasie może wysiąść, co po 2-3 godzinach się będzie działo, bo jeszcze do takiego poziomu nie doszedłem, nie próbowałem tyle robić.
Mhm. Myślisz, że będą jakieś złe konsekwencje tego?
Nie, to na pewno nie. Gdyby coś się złego działo, to zawsze można przerwać w trakcie. Zresztą w każdym moim rekordzie coś się dzieje, ale to są takie chwilowe dolegliwości, chwilowe kontuzje, które po tygodniu, dwóch ustępują.
Mhm. A jak ty się do tego przygotowujesz? No bo rozumiem, że to jest takie przygotowanie całego organizmu, a nie tylko jakichś poszczególnych części.
Tak, pod każdy rekord mam swoje specjalistyczne przygotowania i po każdym rekordzie je zmieniam w zależności od celów, które obieram. No chcąc być dobry w desce, trzeba robić deskę, no nie ma co oszukiwać. Pewnie to będzie deska z obciążeniem, deska na jednej ręce, na drugiej ręce, na jednej nodze. Będę zmieniał te warianty, wydłużał czas i pod koniec przyszłego roku planuję atak na rekord.
Mhm. To tak na przykład dziennie ile poświęcasz na to czasu?
Co 2 dni 20-30 minut.
Mhm. No bo teraz musisz to połączyć. Jest jeszcze walka i rekord Guinnessa. Jak ty się w tym odnajdujesz?
Tak, no tutaj jednak te przygotowania do walki były bardzo ciężkie, bo trenowałem 2 razy dziennie, 12 razy w tygodniu łącznie, więc to jest ciężko pogodzić. Tutaj wiem, że chcąc pobić rekord, będę musiał troszeczkę z tymi walkami przystopować.
Mhm. A jeżeli chodzi o twoje przygotowanie stricte do walki, jakie wyrzeczenia dzięki temu są?
Wiesz co, teraz myślę, że mam najlepszą formę w życiu. Miałem mega motywację, żeby do tej walki się przygotować, żeby ją wygrać, więc trenowałem bardzo ciężko i przez to, że walczyłem w kategorii 74 kg, a ja ważę na co dzień ponad 80, to zrobiłem no, formę życia też jeśli chodzi o sylwetkę. Zbiłem dużo kilogramów, jestem na niskim poziomie tkanki tłuszczowej, więc same plusy.
Mhm. A jeszcze wpadło mi do głowy takie pytanie, jeżeli chodzi o ten rekord Guinnessa, jakie są benefity później, jakie otrzymasz? Bo rozumiem, że na przykład jak przejdziesz ten cały rekord, wypełnisz go, no to pewnie jest jakaś zapłata.
Tak, właśnie.
Nic się nie stało.
Tak jest, robimy swoje. Ludzie właśnie się mnie często pytają, ile ty chłopie dostajesz od tego Guinnessa, jaka to jest kasa za taki rekord. To jest w ogóle inaczej. Za rekord trzeba zapłacić. Żebym ja mógł spróbować pobić rekord, trzeba zapłacić 18 tysięcy złotych i nieważne, czy mi się uda, czy nie. Jak mi się nie uda, to trudno. To już za same wytyczne, za samo, żeby próba była oficjalna, trzeba zapłacić, a za pobicie nie ma nic.
A czy na przykład później będzie jakaś transmisja z tego rekordu?
Tak, wszystkie rekordy są pokazywane w telewizji, w różnych, także jeśli chcecie wiedzieć, gdzie będzie pokazywany mój kolejny rekord, obserwujcie mnie na Insta albo na Facebooku, tam zawsze wrzucam info.
Dokładnie. A jak na przykład twoja rodzina zareagowała na to, że chcesz wziąć udział w takim wydarzeniu?
Matka to się tylko przeżegnała, ojciec powiedział, że się tutaj nie pojawi, no ale będą ze mną bracia, będzie ze mną moja narzeczona Ola. Różnie, no bo jednak wiadomo, jak tutaj jest, dużo dymów, dużo, dużo afer, ale ja powiedziałem, że ja tego nie robię, ja tutaj robię swoje, chcę wprowadzić tutaj tak jakby jasną stronę mocy.
Mhm. Wspomniałeś stricte o walkach, a jeżeli chodzi o rekord Guinnessa, no to jak zareagowali?
To zależy, jaki jest rekord, bo czasami rekordy są takie, jak muszę biec na bosaka po śniegu 20 km, to wszyscy się za głowę łapią i mówią, że zwariowałem. Często mówią, że nie dam rady, ale wtedy to mnie najbardziej motywuje, bo tak naprawdę nic nie motywuje tak jak niedowiarkowie. Pamiętam, że był taki rekord. Musiałem pokonać pełen dystans Ironmana, czyli najpierw przepłynąć 4 km, potem przejechać na rowerze 180 i na końcu przebiec 42. I to wszystko z taką belką 50 kg. To wtedy wszyscy mówili, że chłopie, absolutnie nie ma żadnych szans, plecy ci wysiądą. No i wtedy miałem taką motywację jak nigdy.
Mhm. Czyli rozumiem, że teraz ten kolejny rekord będzie takim najbardziej wymagającym?
No ta deska 10 godzin to myślę, że tak, to będzie najtrudniejszy rekord, jaki ja jaki biłem do tej pory. Bardzo ciężko będzie i psychicznie, i fizycznie, no bo ten ból jest tam cały czas, tak jak mówię, po 2 minutach już mi też jest bardzo ciężko. To nie to, że mnie na przykład po 2 godzinach zacznie boleć. Mnie już po 2 minutach będzie bolało jak wszystkich, tylko chodzi o to, żeby ten ból wytrzymać i się nie poddać.
Mhm. I ostatnie pytanie, kto będzie w twoim narożniku cię dopingował?
Dopingował. No, moim trenerem będzie Karol Skrzypek, ale oprócz niego w moim narożniku będzie dwóch moich braci, Krzysiek i Julek.
Mhm. Dobrze, bardzo trzymamy kciuki i życzymy powodzenia. Dziękuję.
Dziękuję.
It's good to have a choice, especially in investment.
Dobrze jest mieć wybór. Szczególnie w inwestycjach.
That's why it's good to choose XTB.
Dlatego warto wybrać XTB.
You decide what you want to invest in.
Ty decydujesz, w co chcesz zainwestować. Wybierz XTB i inwestuj w ponad 5,5 tysiąca instrumentów finansowych.
Sejfy.pl. Jesteśmy bezpieczni.